Widziałeś, co napisał Michał Wiśniewski? Bo wydawało mi się, że się lubicie, a...
Nie, nie widziałem. Nie widziałem. A co napisał?
No to jak nie wiedziałeś, to... No to nieważne. To idziemy dalej.
Okej.
Tylko muszę pomyśleć.
Ale dlaczego się nie lubimy? Ja uważam, że się lubię z Michałem.
Nie, że się lubicie. Ja nie powiedziałem, że się nie lubicie, że się lubicie.
Nie, ja uważam, że się lubię z Michałem. Nie?
No tak jakby on powiedział, że szanse są żadne.
A no to <laughs> ma takie prawo, no, jeżeli tak uważa.
I zasugerował, że twoja piosenka nie jest polska. Że robiła ją Szwecja i powinni ją robić Polacy, a nie Szwedzi.
No ale to nie jest akurat dobry argument, bo ja uważam, że właśnie hasło tegorocznej Eurowizji to jest open up, czyli otworzyć się trzeba i my się otwieramy też na innych artystów i ta współpraca też międzynarodowa pokazuje to, że my robimy coś na też światowym poziomie i Szwedzi wiedzą, jak robi się muzykę popową, a to jest typowo popowa produkcja i w zupełnie innym klimacie i tutaj się nie zgodzę, dlatego z drugiej strony stwierdziliśmy, że fajnie pokazać polskie elementy w postaci klipu, czyli to, gdzie jesteśmy dzisiaj tutaj, to jest Muzeum Neonów, bo to są polskie bardzo charakterystyczne symbole. Ta piosenka ma szansę być grana w zachodnich stacjach radiowych i na to liczymy, po prostu.